It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along.
Siemaneczko, z tej strony TheMatix, a to kolejny odcinek naszej serii Minecraft jest piękny. Jak możecie zauważyć, jestem już w innym miejscu niż byłem w ostatnim, ponieważ... Hmm, co ja mogłem zrobić z tamtym save'em? Usunął się. Tak, proszę państwa, usunąłem save'a. Moja reakcja była na to. Więc tak. Powiedziałem, spokojnie Matix, nie denerwuj się. Wszystko będzie dobrze. I tak właśnie stworzyłem ten oto świat. Wybudowałem sobie tutaj taki oto fajny domek. I sobie zrobiłem diamentową, ładną zbrojkę. Wszystko diaksowe, tak jak było w poprzednim, na poprzedniej mapie. I taki tutaj teren mam. I przedstawię wam, co udało mi się do tej pory zrobić. Ten, te trzy odcinki, ponieważ ten sezon do piętnastu odcinków miał jeszcze trzy odcinki do nagrania, więc na tej mapce dogram te trzy odcinki i z tym złym sezonem, w któ-, w któ-, w którym straciłem już dwa razy save'a, się pożegnam. Jak widzicie, tutaj mamy taki przepiękny, kwadraciasty domek. Pyk. Dywaniki. I czemu mi laguje? Nie wiem, czemu mi laguje. Dobra. Tak oto piecyki, żeby móc przepalać. Skrzyneczka, w której mamy same fajne rzeczy. Tutaj bardzo nieudany mieczyk. Troszkę żelaza, drewna. Uuu. Co my tu mamy? Jedwabny dotyk. I sobie nazwałem również rzeczy. Już niedługo koniec sezonu. Mieczyk. Lubię to łopatę, tak jak w poprzednim se-, poprz-, na poprzedniej mapie. Ło, siekierę, co się patrzysz. I kill off. Żaden. Ach, żelazna motyka, dobra. Tutaj na prawo mamy taki aneks kuchenny. Również tutaj mamy jedzonko. I już parę rzeczy do pokonania Withera, Witchera. Mówcie jak chcecie, bo ja... No, Witchera, tak, Witchera. Bo już w ostatnim odcinku tego sezonu pójdziemy na niego. Tutaj taki spoiler. I tutaj kowadełko. Wszystko widzicie. Wchodzimy dalej. I mamy przepiękny salon, że tak powiem. Ogień stoi. Wow. Tak, tutaj ładnie się pali. O, dobra. Tutaj mamy enchanting na trzydziesty. Obrazy. Pierwsze piętro, zaraz wam pokażę. Tutaj w dół możemy sobie wejść do portalu, do netheru.
I tutaj co mamy? Mamy statyw alchemiczny. Można sobie tutaj nalać wody i sobie ro-, robić jakieś miksturki, obrazy i idziemy do góry. I tutaj mamy taki prowizoryczny mały magazyn. Sypialnię. Tom, tom, tom. I balkonik. I zaraz wam pokażę, co jest też tam. I tutaj przy okazji chciałbym pozdrowić serdecznie mojego kolegę Joela. Tak, później wam opowiem fajną anegdotkę o nim. Kolegę kolejnego M Wyklętego. M Wyklętego? Co ja mówię? M Wielkiego, Natana. Też chciałbym, żebym go pozdrowił. I Margo, Margo The Play Games. Marcina w skrócie, tak. To są te trzy osoby, które chciałem pozdrowić, więc cieszcie się i wow, byliście na odcinku, yo. Dobra, tutaj mamy wyjście. Tam jest pewien projekt, który już dzisiaj ujrzycie. A tutaj tą dróżką, dróżką można przejść na farmy. Tutaj sobie tyle nasion nafarmiłem. Tak wygląda dom z tej perspektywy. Tutaj mamy zboże przepiękne i sobie zasadźmy to. Pyk. Pyk, dobra. Powiemy. Jak widzicie, mam tutaj swego konia. Hach, hach. Nie, naz-, nie powiem, co sobie pomyślałem, ale wy pewnie wiecie. Tutaj mamy, że tak powiem, drugiego mojego konia, już zaprzężonego z diamentową tą, jak to się nazywa? Diamentową zbroją końską, co... I tak to wygląda. A tutaj na prawo, co mamy? Mamy takie oto mała, taką oto małą stajnię. Na konie, krowy, owce i kurczaki. Nie, kurczaków mi się nie udało zebrać. Tak tu fajnie to wygląda, tak fajnie, nisko parterowo. Tak patrzę, ile mamy F P S-ów, bo jakoś tak nie wiem, się nie czuję za płynnie, chociaż nagrywa dosyć dużo, w dosyć dużo, dużej liczbie F P S-ów. Chodź tu mój kilofie i czemu to tak jest to położone? Hmm? Ja się pytam, ja się pytam. Dobra. Wow, tutaj można też wyjść. Sobie wejść do owiec. Sobie z nimi potańczyć. I wyjść. To tyle, bo troszkę mam dzisiaj do zaprezentowania w tym odcinku, więc nie będę tego przedłużał. Motyki raczej nie będziemy potrzebować. A już widzieliście, co jest tam. I idziemy tu. Tutaj sobie wychodzimy z domku. Tutaj mamy też ścieżkę, takie latarnie, dwie porobiłem, fajnie to wygląda. I idziemy piękną drogą. I tak jak w tamtym sezonie miałem zbudowaną fontannę, to tak w tamtym sezonie, na tamtej mapie, ciągle nie mogę się z tym pogodzić. Nie, dobra. Nie płaczemy. Tada. Fontanna młodości. Taka oto fontanna. Bardzo mi się udała i bardzo mi się podoba. Na tamtej mapie miałem gorszą zbudowaną, jeszcze wam jej nie przedstawiłem, ale już nie przedstawię, bo się nie da. Chyba że mam jakieś screenshoty, to teraz właśnie je widzicie.
Pyk. Więc tak oto wygląda ta fontanna. U góry ładnie rozlana woda i tak się wszystko zlewa, że wystarczyło jedno źródło, aby zapełnić tutaj całość, żeby to tak ładnie wyglądało. Tutaj jest fajna dróżka zrobiona. A jeszcze obok mamy zasadzone świerkowe drzewka. Tutaj mamy ławeczkę, trzcinę, płotki, wodę rozlaną, gdzieniegdzie kraty. Wszędzie połączone tutaj mamy też świerkowymi liśćmi, liściami, liśćmi. Tutaj korolo, korolowa glina, korolo, kolorowa glina. Dalej to się toczy i tak to wszystko wygląda. Bardzo fajnie.
Badumc.
Chciałem dzisiaj z wami iść troszkę na wędrówkę, ponieważ w tej serii było mało chodzenia na jakieś różne wyprawy i właśnie to zrobię. O, tutaj mamy jeszcze tunel podwodny. Pyk, pyk, pyk. I patrzcie, jak fajnie. Uhuhu. Dobra. Łóżko mamy, checkpoint zapisany. Robi się powoli dzień. Ale weźmy sobie na normal i idziemy, że tak powiem, w las. Idziemy w las, nie ma nas. O, jest clipper. Oż ty, dwa clipery. Pal się. Nie, kurwa, wybuch, nie. Ja. Nie, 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 nie. Czemu mi zawsze klipery wypadają? O, jest kolejny. Fucking bitchin'. Proszę państwa, co tutaj się dzieje? Proszę państwa, czekajcie, ściągnę sobie słuchawki. I od razu lepiej, bo nie słyszałem, jak siebie sobie mówiłem. Dobra, odcinek trwa już prawie osiem sekund i tutaj widzę Endermansa. I on pewnie ucieknie, no. Bo mam miecz z fire aspektem. Nie, nie wybuchaj, nie wybuchaj. Zrobię to dla was, nie wybuchnie. I wybuchnął, no fucking bitch, no. Widocznie nie daliście jeszcze lajka, wiecie, no. No, bo to tak jest, bo wiecie o tym, że jak Creeper wybucha, nie, to znaczy, że jeszcze nie daliście lajka, bo to jest takie... YouTube'a teraz wprowadziła takie nowe opcje, nie? I właśnie się zorientowałem, że nie wziąłem ze sobą jedzenia. Musimy się wrócić i pójdziemy sobie na małą wycieczkę. Tak. O, chyba że w następnym odcinku pójdziemy na wycieczkę. Bo ten odcinek był jakby taki wprowadzający, że tak powiem. No nie, że wprowadzający, ale w sensie takim, że jest nowa mapa, tamtej, do tamtej save straciłem, jestem...
Badumc.
Dobra. W tym odcinku to będzie wszystko. Ja się z wami pożegnam przed domkiem. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jesz czy nie jesz? Czemu nie chcesz jeść? Co jest? A patrzcie! Odkryłem, odkryłem, nie da się jeść na F pięć. Więc dobra, ja w tym odcinku się z wami żegnam. Napiszcie, co sądzicie o tym, że straciłem save'a. A co możecie o tym sądzić? No nic. Dobra. Komentujcie, subskrybujcie, a szczególnie komentujcie. Siemam, siema, pa, nara, dobranoc.